Teraz krótki filmik, jak wyczepić naczepę. Guziczek zaciągamy, słyszeliście. Idziemy z drugiej strony. No i tutaj mamy zaczep. Ja mam zaczep z blokadą. Blokadę do dołu. Ciągniemy za zaczep. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką. O, chyba nie. Sorry, musiałem użyć dwóch rąk. Macie wyciągnięty, zahaczony. No i co teraz? Teraz przechodzimy do nóg. I jedziemy do dołu z nóżkami. No ciężko jest to robić jedną ręką. No ale z reguły tak zostawiam. Po to, żeby następny mógł sobie przyczepiać bez najmniejszego problemu. No i teraz przechodzimy do kabli. Odczepiamy kabelki. Guzik mamy wciśnięty, widzieliście na początku. Więc teraz kabelki. Odpinamy, no i tu mamy kable. Zaczynamy od żółtego. Poszło. Czerwony. Poszło. Troszkę mam utrudnione robić to wszystko jedną ręką. Kabel od A B S u. Tu ma blokadę na dole. Wciągamy i przepinam w miejsce do tego przyłożone. Poczekajcie. No i co teraz? Kabel od światła, prawa i lewa strona. Opa. W zależności od samochodu producent akurat Renault prosi, żeby wyłączać silnik podczas odłączania kabli, ale ja nie mam na to czasu. <laughs> Ogólnie nic się nie dzieje. Czasami jeszcze jak ktoś chce, to może sobie unieść. Może sobie unieść samochodzik. O, ta już zgasła świnia, jak zwykle. Unieść odrobinę tyłek. Dobra, to wystarczy, ale zawsze jak uniesiecie, to musicie potem dokręcić nogi. Robię to tylko na potrzeby tego filmu. Więc idę sprawdzić nogi, no i zobaczcie, poszły w górę. Trzeba je dokręcić do dołu, żeby nam nie spadło z haka. Dwa obroty poszły, jest ok. No i teraz co? Wyjazd. No i dobra, samochód odpalony, jesteśmy w środku. Możecie sobie otworzyć szybę, żeby patrzeć, co się dzieje. No i patrzymy, co się dzieje. Włączamy bieg. Już nam kolega odszedł. Jak odejdzie trochę, żeby go nie męczyć, zwłaszcza jak macie ładunek, to radzę od razu obniżyć, żeby nie szurać po tym. Więc wciskam wypoziomowanie. Samochód opadł. Odjadę trochę. Tak jest. Widzicie, wszystko zostało tak, jak być powinno. Nic nie urwałem. <laughs> No i co dalej? Ja mam megę, więc to było standard. Więc muszę obniżyć nasze siodełko. W tym celu muszę wyciągnąć tą wajchę, bo będę podczepiał megę. Nie standard. Wyciągnąłem wajchę. Tutaj chowa się bolec. Taki go widać tam z tyłu. Teraz uruchamiamy pneumatykę, czyli ten guzik. Podnosi nam do góry całe siodło, zobaczcie. O, unosi się, pięknie. Jedyne co teraz robimy, to musimy to popchać. Popchać to do, do góry. O tak. No i włączamy z powrotem. Puszczamy powietrze. Tu jest jeszcze taki guzik, który trzeba wyciągnąć i mu opadnie. Nie wiem, po co oni to zrobili. Chyba żeby kogoś wkurwić, tylko po to. Bo on się do niczego nie przydaje. Dobra, zobaczcie, siodło opadło. Mamy teraz czystą megę. Zabezpieczamy z powrotem.
Opa! O, weszło. Guziczek wszedł. Jest zabezpieczona, sworzeń jest na swoim miejscu. Mogę podłączać swoją naczepę Megę. No i tak to wygląda. Pozdrawiam, miłego dzionka. Do następnego.